Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, właściwie z pierwszym. Tak, serii promowanie kanałów i ich reakcji nie będzie. To był tylko jeden odcinek, ale jeśli chcecie powrót w tej serii promowanie kanałów, to wbijamy 200 subów, ale no na ten czas będzie seria właśnie z Minecrafta. Sorry, że odcinków nie będzie, nie było, ale poniedziałek i piątek to będzie na tym kanale odcinki, a na kanale vlogowym link w opisie i Discord też. Będą w sobotę i niedzielę będą odcinki, więc polecam właśnie subskrybować. Przed chwilą zginąłem. No, a my jesteśmy na serwerze Thunder Island, więc bardzo polecam. No, IP będziecie mieli w opisie. No, nie wiem, czy dam, czy nie. Ale już wam piszę tu na czacie. Czekajcie. Thunderisland.pl To jest IP tego serwera. <sighs> Tak, macie już po IP. No i ogólnie chciałbym. Później na tym kanale będą tej serii pokażę wam wszystkie questy. No, wszystkie questy, ale questy zobaczycie. Fabuła. I tu już ogólnie mam już questy. Na razie mam pomoc dla parafii. Jest to zbierz kwiaty dla Bernadety. I ogólnie idziemy do mojej bazy. I ogólnie mam już 5 diamentów, bo kilof diamentowy i 2 diamenty, to inaczej chyba 5 diamentów. I tu jest moja baza, taka mała. Nie pokażę wam kordów, bo mnie znajdziecie i zaciupacie. Idziemy na spawna. Spawna. No, więc jak chcecie poradnik wszystkich questów, to łapka w górę, 10 łapek w górę to pierwsze 10 questów, czyli jedna łapka to jeden quest. Halo, pozbieramy sobie drewno, o, piecyk, piecyk, weźmiemy. Czemu by nie? Mamy drewienko i ogólnie chciałbym, czyli to będzie po prostu nowa seria, ale będziemy sobie tu grać i tak ja tam, Jezu, jak tu pioruny walą, bo cały czas ktoś się zabija, nie? I mnie to denerwuje właśnie w tym serwerze, że ktoś się cały czas zabija. Mnie już zabili oczywiście bardzo dużo razy i nie chcę więcej, więc nie podaję kordów, bo ja podałem na live właśnie, ale nie są, teraz jak na live'ach nie ma zapisów, więc śledźcie kanał, bo zapisów nie ma, jak są live'y, to wolę być na live'ie.
Bo po prostu, bo zapisów nie ma. No, a teraz sobie tak zbieram luźne drewno. Po prostu, żeby zrobić węgiel drzewny, po prostu, bo straciłem właśnie wszystko. Miałem właśnie 32 maków i 32 tych żółtych kwiatów i straciłem je. I się wkurzyłem, bardzo się wkurzyłem. Trzeci, co to jest? Pochodne. Może będziemy klepać. Chłopa na ryj. Właśnie. Nie mam jedzenia i to jest problem. Więc pozbieramy jeszcze trochę drewna i lecimy do karczmarza, żeby no po prostu, żeby rybki weźmiemy od niego. Rybki będą dobre. A na razie idziemy do home i nie pokażę wam kordów, tak jak mówiłem. No. W ogóle niepotrzebny mi jest ten piecyk, wyrzucimy go. Ale tu damy tak. Pierwsze to, żeby się przytopiło, nie? Zrobimy i poczekamy. Dobra, idziemy zaraz do karczmarza, więc gdzie jest 15 questów pobocznych, ktoś mi się na czacie. Ja wiem, gdzie jest jeden i to jest ten gladiator. Tak, to jest ten gladiator. Tu, dobra. Lecimy oczywiście już tam, gdzie jest karczmarz. I no, ja wam pokażę, gdzie jest karczmarz, bo pewnie są questy, 32 zboża. Tam musieliście zebrać do karczmarza. Już wam pokazuję, gdzie jest karczmarz. Tam jest karczmarz. Jak się spałnicie, to idziecie po prostu prosto i macie karczmarza. I to jest bardzo łatwe. No, karczma, czyli karczmarz tu będzie. No dokładnie. No, dobra. Kupimy sobie stak rybek, dokładnie. I po prostu uciekamy stąd. Ja wolę wyłączyć. Ile mam? Dobra, ile mamy FPS-ów? 30, ja zawsze miałem 60, tak. No, podobne. Dobra. No. Więc to jest zapowiedź nowej serii. Właściwie nie zapowiedź, tylko już jest nowa seria. No i tyle. No jakie no i tyle. Tu będę się witał na moim tronie. Tutaj zawsze będę się witał. Cześć, cześć, witam was bardzo serdecznie. Dobra. I pamiętajcie, że jedna łapka to jeden quest, a jeden sub to jest 5 questów. Żartuję. Subów nie będzie, bo nie mam tyle questów do zrobienia. No. A tu macie kowala, tu możecie kupić takie rzeczy od niego, ale to jest słabe. I tu jak dacie przedmiot, patrzcie, tu jak dacie przedmiot i naprawa kosztuje $1, jeden monetka dla mnie, ponieważ on się w ogóle... Co to jest? Parkour. Ej, robimy.
Słabe to. No słabe. Aha, tu jest parkour. Tylko gdzie się tu wchodzi? Tutaj. No to robimy parkour. W ogóle nie jestem jakoś dobry w parkoura, więc... No ja nie jestem jakoś dobry w parkoura. No właśnie. Ale postaram się to przejść dla was. Fuck. Dla was. I w ogóle dziękuję wam za 170 subów i w ogóle na tym odcinku jeszcze nie poprosiłem. Czekajcie. Fuck, nie mogę się skupić. Co ja chciałem powiedzieć? W ogóle na tym odcinku jeszcze nie poprosiłem o łapki i suba, więc zostaw suba, lajka, dzwoneczek, żeby widzieć moje filmy, żeby być po prostu na live'ach, bo na live'ach, na końcu live'a są tego losowanie na 10 subów darmowych, więc bądźcie na live'ie, nie? Więc bądźcie na live'ie. Pierwszy raz tu doskoczyłem. Fuck. No i dupa, no kurde, no. No, więc zostawcie tego lajka, suba. I dziękuję wam za 170 subików, ponieważ lecimy po 200 subskrypcji. I ogólnie możecie pochwalić się swoim świadectwem. No, ja się nie pochwalę, bo nie było za dobre. Ale no, zostawcie subika. Zostaw suba, zostaw suba, zostaw suba, no dupa. No, więc to jest takie oprowadzenie po serwerze. Idziemy na spawna. Spawna, nie spawna. Idziemy na spawna. No i po prostu to tak pokażę wam burmistrza, bo na pewno nikt wcale, że nie. Tam jest ta tablica, tam macie po prawo bank, tam jest, po lewo kościół, a przed tobą jest ratusz, tam są schodki, tam wchodzicie i tam jest burmistrz. Tu oczywiście jest burmistrz. I będą odcinki oczywiście właśnie z tych questów, ale teraz nie mówię, może ktoś tu będzie miał coś do powiedzenia, niestety nie. Więc to jest takie oprowadzenie po serwerze na razie, a my idziemy po prostu może se kopać. Pójdziemy, o kurde, jak ciemno, jak w dupie. No. Pójdziemy sobie kopać. No, więc mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Pamiętajcie, że jeden łapka w górę to jeden quest, a subik, znaczy, a 30 łapek to jest jeden quest poboczny. Więc wbijajcie 30 łapek, to pokażę wam questa pobocznego. No. Questy poboczne. Dokładnie. Pokażę wam wszystkie questy poboczne, bo ja wiem, jakie są questy poboczne. One są nawet ciężkie do znalezienia, ale No, nawet są ciężkie dla znalezienia według mnie. Nie są, ponieważ ja wiem, gdzie one są. No i ja wiem, gdzie one są. Co? Czemu tu ktoś linka wysyła? Addisonek jakiś. Halo, Addison, nie promuj się. Gdzie jest Nora? Ja wiem, gdzie jest Nora, kurde. No, więc możecie sobie też włączyć mapę Thunder Island, no, właśnie na przeglądarce, jeśli chcecie, żeby wam ułatwiała po prostu grę. No więc ona, puśćcie sobie ją, bo ona bardzo dobrze ułatwia grę, bo mi ułatwiła dojście do łowcy, bo tam miałem 8 oczu pająka i chyba te zombie, te skóry, ten mięso zombiaka, a ja tam nie umiałem dojść. Znaczy, nie wiedziałem, gdzie tam jest droga. Znaczy, gdzie są w ogóle zombie, nie wiedziałem, a tak naprawdę już się dowiedziałem, bo są po kurach, a po zombie jest... Po zombie są pająki, po pająki są silverfishe, po silverfishach są szkielety, po szkieletach wiedźmy, a po wiedźmach... Nie, ja nie pamiętam ogólnie. Ja byłem tylko do szkieletów, a szkielety są po silverfishach i ja wiem, że jest 10. taki boss, więc ogólnie to by było takie rozpoznanie po serwerze. Ja sobie to przepalę, ale to już by było nieważne. No, więc jeśli chcecie właśnie kolejny odcinek, to 20 łapek w górę i pamiętajcie, że jedna łapka w górę to jeden quest do pokazania w kolejnym odcinku. Albo nie, w jednym odcinku takim, który pokazuje questy, będą 10 questów tylko do pokazania, więc no. Albo jeden łapka to jeden quest w kolejnym odcinku, ale pierwszy musicie przekroczyć 20 łapek i dopiero będzie to odliczanie jedna łapka. No, to właśnie jeden... To właśnie jeden ten. Co, ja nie umiem się wysłowić. To jeden właśnie quest w kolejnym odcinku. Jest już to zrobione, jest. No, więc do widzenia. Cześć, się czułem. Pa, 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 pa.